Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku pokażę wam poradnik, jak sprawdzić, kto nas subskrybuje, liczbę subskrybentów, imienia i nazwiska i tak dalej. Co trzeba zrobić? Trzeba wejść tutaj i tam, gdzie się jeszcze nie zalogowaliśmy. Czekamy, aż się przeładuje ta strona. No i ta strona widać nie jest zalogowana. Skonfiguruj YouTube tak jak chcesz, ale to nie będę robił. Klikam w swój kanał tutaj w prawym górnym rogu, naciskam na wideo. Tutaj chciałem nacisnąć na przykład YouTube Studio, czyli jak to się potocznie mówi w naszej branży youtuberskiej YouTube twórców, ale w moim przypadku to będzie dostosuj kanał, więc naciskam na niego i przekierowuje nas na stronę YouTube Studio. To teraz musimy zrobić coś takiego. Klikamy w panel naszego kanału, czyli w lewym górnym rogu naciskamy na ten kwadrat tutaj wskazujący. Tutaj są moje filmiki oczywiście. Czekamy, aż się strona przeładuje. No i jest. Tutaj poniżej, jak widzicie, są najnowsi subskrybenci. Klikamy w pokaż wszystko. No i na przykład widzimy, że subskrybuje mnie DJ Tominer Official, Rexusowy, Handek i Woltek, Krystian Kirchner 395 i Dawid Hodowca. Ale to przez 90 dni. Teraz zobaczmy, kto mnie subskrybuje przez 28 dni. I Woltek, Krystian Kirchner 395, Dawid i Dawid Hodowca. Teraz zobaczmy, kto mnie subskrybuje przez 7 dni. Jak na razie nikt przez 7 dni mnie nie subskrybuje, a przez cały najbliższy rok, czyli 365 dni, zaraz zobaczycie. Subskrybuje mnie Kewk, Kuba Game, Oskar Cox, Syn Cyborg, Gucio, Drapuś, 00 Pilzer, Marvelek, DJ Tominer i Pierniczkowa Skarpetka. A od samego początku zobaczmy, kto mnie subskrybuje. High Energy Power to jest kanał muzyczny, Web Day, Kewk, Kuba Game, Oskar Cox, Syn Cyborg, Gucio, Drapuś, Klub CX Niktore i 00 Pilzer. Dobra, to teraz wracamy do tych 90 dni.
Wychodzimy z tej strony, no i właśnie tak wygląda ten poradnik. Jeżeli byście chcieli więcej takiego typu filmików, to zostawcie łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale. No i co? Ja wam nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło. Cześć!